Rządowe Centrum Bezpieczeństwa ostrzega przed suszą hydrologiczną. Poziom w polskich rzekach jest w tym roku wyjątkowo niski. Najgorzej jest w centrum i na południu kraju. Na wysokości Tczewa Wisła utrzymuje się poniżej stanu średniego. Na rzece, m.in. na wysokości Gniewa czy podtczewskich Czatków, pojawiły się olbrzymie łachy. W tej ostatniej miejscowości piaszczysta wyspa jest szeroka na ponad 100 metrów.
Na naszym Tczewskim trzeba przyjąć, że jest około metra do półtora, jest poniżej stanów średnich. Od Gdańskiej Głowy jest w okolicach stanów średnich. Już powyżej rzeki jest znacząco, te stany są bardzo niskie. Jest to na pewno sytuacja niekorzystna czy dla żeglugi, czy dla samej rzeki.
A co to oznacza dla służb?
To oznacza, że musimy monitorować to, musimy zapewnić bezpieczną żeglugę. No i oczywiście też jest niekorzystne dla budowli hydrotechnicznych. Także chciałbym zwrócić uwagę na te przemiały występujące. To są takie łachy wystające powyżej lustra wody. One są bardzo niebezpieczne, to jest takie złudne, optyczne po prostu złudzenie. Nie można tam wchodzić absolutnie. Rzeka Wisła jest bardzo niebezpieczną rzeką, gdyż może tam przebiegać nurt przy tym i znajdują się po prostu tam w znacznej głębokości.
I tak jesteśmy w lepszej sytuacji, jeśli chodzi o stan Wisły, niż na południu kraju, tak?
Oczywiście, że tak, ale mówię, to jest od Tczewa tutaj w dół rzeki.
Teraz stan Wisły w Tczewie wynosi 271 cm. Dodajmy, że stan ostrzegawczy dla tego odcinka to 700 cm, zaś alarmowy 820. Z kolei 16 lipca 1930 roku na wodowskazie w Tczewie było tylko 166 cm wody.